Witajcie, moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że wśród was są fani WWE, gdyż dzisiejszym tematem gramy w grę jest gra WWE 13, nowe dzieło studia THQ, które twierdzi, że ma problemy finansowe. Oczywiście zagram teraz sobie pojedynczą walkę. Widzicie, mam tutaj wybór wielu stypulacji, na przykład Steel Cage czy Hell in a Cell, ale ja zagram zwykłą walkę, normalną. Oczywiście jak wybierzemy na postać, oczywiście jako pierwsza zapala nam się postać CM Punka. I tutaj macie oczywiście też DLC-ki wszystkie, ich jest dosyć sporo w tym roku zapowiedzianych. Na dole są oczywiście też postacie z ery Attitude, ale ja zagram tylko obecnymi postaciami na razie. Oczywiście zagram CM Punkiem, żeby nie było żadnych wątpliwości. Mógłbym zagrać oczywiście mecz, na który czeka wiele fanów WWE, czyli CM Punk kontra Stone Cold Steve Austin, no ale przepraszam. Ale ja wolę zagrać powtórkę z zeszłorocznego Survivor Series i stoczyć pojedynek CM Punk kontra Alberto Del Rio. Nie będzie to pojedynek o pas, tak jak już wcześniej powiedziałem, ale oczywiście mamy w tym roku też dostęp do dwóch rodzajów aren, aren obecnych i aren ery Attitude. A w Match Creator mogę sobie oczywiście ustawiać różne rzeczy, na przykład rodzaj ringu, rodzaj zasad, stypulacji dodatkowych na przykład. Ale ja nic tu nie będę grzebał, ja tam zaczynam po prostu walkę. Oczywiście też w tym roku load screeny, jak widzicie, obfitują w postacie ery Attitude, ale też są screeny z obecnymi postaciami. No ale teraz oczywiście, jak widzicie, wejścia. Ha, kurde, wydawało mi się, że naprawdę zadbali o to wejście. Wydawało mi się, że CM Punk krzyczy It's clobbering time. Tak jak zawsze krzyczał przed każdą swoją walką. No ale dobra, jak widzicie, przy wejściach jest naprawdę wszystko, cała atmosferka zadbana, muzyka poprawna.
Tak jak używałem w prawdziwych galach. Postacie też, jak widzicie, są zrobione z dbałością o szczegóły. Także titantrony wyglądają tak, jak zostały zrobione przez prawdziwych techników WWE. A tu oczywiście kolejne wejście, tym razem mojego przeciwnika, Alberto Del Rio. Widzicie, wejście nie zostało zrobione tak za bardzo. Się nie starali, wykorzystali po prostu zeszłoroczne wejście, które też nie było wcale wspaniałe. Ale co tam. Niestety na lenistwo nie ma lekarstwa. Dobra, to wejście pominąłem ze względu na czas. No i oczywiście przechodzimy do walki. Jak słyszycie, publika oczywiście żwawo reaguje na to, co się dzieje.
This is it. These two superstars will test each other's will to determine who the best competitor is here tonight.
Na przykład słyszeliście przed walką leciały chanty CM Punk.
Ouch! Del Rio squeezing down on the head.
Co do warstwy właśnie dźwiękowej wiele się zmieniło.
What a match this is going to be.
Właśnie publika reaguje żywiołowo, tak jak na prawdziwych galach.
Ow, what an elbow!
Ale przy stołku komentatorskim właśnie nie uległ zmian.
Del Rio controlling the waist.
Nie ma zmian praktycznie żadnych. Wciąż słyszymy
This match will have a lot of big moves. One question will be, who will capitalize on those moves the best?
Michaela Cole'a i Jerry'ego Kinga Lawlera.
And that punch lands hard.
Lecz jeśli będziemy grać w trybie Attitude Era, usłyszymy Jima Rossa i właśnie Kinga w skrócie też.
Oh my God! What an impact from that kick! Del Rio has the headlock.
Tak powiem. Nie chcę się całego imienia Jerry'ego wymawiać, bo kurde zawsze praktycznie łamię sobie na nim język.
I have a strong feeling that these guys will throw caution to the wind and just go full steam ahead.
<laughs> Jak widzicie, walka względem zeszłorocznej edycji też uległa zmianie.
Del Rio into the headlock.
Jest
Each of these competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other.
zrobiona bardziej tak żywo niż względem zeszłorocznej edycji.
Impressive suplex. And there's a devastating kick from CM Punk.
W zeszłym roku też już było w miarę ładnie.
CM Punk is one of the hardest workers in the WWE.
A teraz piękny backbreaker.
He doesn't count on luck getting him through these tough matchups. CM Punk Has capitalized on opportunities and taken back momentum.
Charakterystyczna akcja dla CM Punka.
Well, this guy has an arsenal at his disposal. CM Punk can come at you from anywhere and everywhere.
O, uda się, uda się. O, uda się.
A textbook suplex.
I piękny suplex.
Intercepted.
Oczywiście, jak mówiłem wcześniej, postać został zrobiony z dbałością o szczegóły.
Bam! And did you hear the impact on that kick?
CM Punk ma w tym roku wszystkie swoje tatuaże.
Great reaction.
Jest też tatuaż Pepsi. Oczywiście odwrócony, żeby nie było żadnego łamania praw autorskich.
Oh, big elbow. That should do it. Elbow to the bridge of the nose.
Ale
Did you hear how his leg connected?
ja tam nie narzekam.
Big DDT. Oh, and he lands that one right to the head.
No na razie tak powiem średnio mi idzie w tej walce, ale daję radę.
Alberto Del Rio's got all the tools, including his veteran instinct and incredible physical ability.
No ten co mnie chciał pod 619 wystawić? <laughs> No, raczej chodziło mu o to.
Oh, mama! I'm not sure I've ever met a man more arrogant and obnoxious than Alberto Del Rio.
A kurde, znów się nadziałem na Irish Whip.
And that's saying something, because I work with you every week, Michael.
Kurde, no. Nie jest dobrze teraz. A, dobra, dobra, udało się, jest dobrze.
Punk reversed it.
Albo i nie.
Telegraphed, and Del Rio answers back. Oh, my gosh, turned inside out.
Kurde.
A good reversal by Punk.
Ja tego nie mogę przegrać. A dobra, udało się. DDT.
Oh, elbow to the nose. A sharp kick. You were watching Survivor Series, which all began way back in 1987 in Richfield, Ohio.
Dobra, a niestety, skontrował mi ten suplex. No ale dobra.
And that started a decades-long phenomenon.
Jakoś to przeżyjemy.
Punk controlling the head. Oh, his spine bending and cracking from that backbreaker.
Dobra, mam już sytuację pod Signature Move. Jest to jedna z akcji rozpoznawalnych, tak się wyrażę.
Great match here. But if you missed any of the matches from this week, go to WWE.com to catch up on all the action.
Charakterystycznych dla każdego zawodnika.
Del Rio's in trouble.
Dobra, wykonajmy ją.
This is his chance.
No. Większość zna pewnie tą akcję. Dobra, ja się już nie będę bawił.
The tension, the drama.
Kończymy tą walkę.
This is electric.
Jeszcze jak nacisnąłem strzałkę w górę, mogę wykonać właśnie taki gest.
Uh-oh, Punk.
No a teraz oczywiście finisher, słynne GTS.
Go to sleep. Punk's gonna win it. Oh my gosh, that cut's hard to look at.
Jeszcze jak wykona się finishera zapalonego na czerwono, otrzymujemy też takie replaye. A, miałem go pinować, ale dobra.
At what point, King, do those thoughts creep in of, what do I have to do to put this match to rest?
Jeszcze skończę go tak, najwyżej. No.
And I don't know.
Ten leg drop nawet może pomóc.
I don't know as it hooks the leg.
1, 2 i 3.
2, 3. Punk did it. Punk got a huge win.
No i koniec.
Let's see what happened during that incredible matchup.
Oczywiście, jak widzicie, po walce także mamy replaye, co nie jest właściwie niespodzianką już w tej serii. Już moim zdaniem powinno być w trakcie zakończenia walki. To znaczy w trakcie, jak już zawodnik się cieszy, a nie przed. No ale dobra. Nie bądźmy tutaj tacy
Here is your winner, C.M.
drobiazgowi. Gra i tak została zrobiona dosyć dobrze.
Finally, thankfully, the match comes to an end. Complete domination is what that was.
Dbałość o szczegóły jest naprawdę duża.
My goodness.
A nawet proszę krew. <laughs> No dobra, mamy jeszcze troszkę czasu, to pokażę wam jeszcze jedną walkę. Tym razem w trybie WWE Universe. A w tle teraz możecie usłyszeć piosenkę Revolution, która jest motywem przewodnim tegorocznej edycji. Dobra, co widzicie menu trybu WWE Universe, w którym mam oczywiście dostęp do wszystkich tygodniówek i pay-per-view. Oczywiście, jak zobaczyliście, rok kończy się WrestleManią. Tutaj ekran, na którym mogę podejrzeć wszystkich obecnych mistrzów. Tutaj historię pasów, kto trzymał go najdłużej i tak dalej. Dobra, ominę na razie te walki, bo tutaj nic ze specjalnego nie ma. Zobaczmy, co jest na tym Raw. O proszę, The Rock kontra Kane. To może być ciekawe. Dobra, co, gramy tą walkę. Wcześniej już sobie ominąłem, żeby się z nimi nie bawić. Oczywiście też nie wspomniałem, naciskając przyciski L2 i R2 mogę ustawić Match Experience, czyli jaki ma być, w sensie jaki ma być mecz, na przykład Quick to znaczy szybki squash, normal no to wiadomo, a epicki mecz to po prostu długa i obfitująca w wiele zwrotów akcji walka. No a przed chwilą teraz widzieliście jedną z typowych rzeczy dla Universe, czyli na przykład atak przed walką. Oczywiście w tej walce będę grał The Rockiem.
I think it's safe to say, King, that he's not at 100% after that brutal assault before the match started.
Jak też słyszycie, publika,
Yeah, I think that's safe.
tak jak mówiono, tak jak powiedziałem, reaguje żywiołowo.
Oh, what a whip. Rattling Is now officially underway.
Jest Z trybun leciały chanty The Rock. Właściwie Rocky, przepraszam.
Rock landing strikes.
Ale tak właśnie mówi się o The Rocku.
And that one hurt his hand. Not fast enough.
Zobaczymy, czy Kane'owi da ten atak przed walką.
And that punch lands hard. Blocked. Oh, big elbow.
Na razie trochę mu to daje. Ale jeszcze mam w miarę wiele sił.
Oh, right to the gut. What an amazing force was behind that slam.
No, na razie nadziałem się na ładny sidewalk slam.
He's putting those educated feet to good use. Kane is just building momentum.
Ale dobra, zwarcie, może się coś uda. A jednak nie.
And he dodges that one.
O, uda się. Mam jego ramię.
Looked like he wanted to rip his leg off on that move.
Wykonałem...
That hand had a lot of force behind it.
Przewróciłem właściwie Kane'a, chciałem powiedzieć, przepraszam. No, o, kurczę, znowu na backbreakera się nadziałem, niedobrze.
What a backbreaker. Oh, what a painful kick. Wow, that might have broken his jaw.
Nie będzie tak atakował, to ja tu mogę za chwilę sobie nie poradzić.
High elbow to the face. Very nice reversal there by The Rock.
A zapominam też nadmienić, że można wykonywać ataki na kończyny.
Rock.
Przytrzymując R1 i naciskając dowolny przycisk właśnie w zwarciu.
And he lights up his chest with a chop.
Można wykonać różne ataki
Oh, big right hand. Man, did you hear that?
na
Echoing throughout the arena.
kończyny.
And there's some more emotion on display. What a fierce kick.
A, trochę to była zła
Oh, The Rock's too fast to get caught in that.
chwila na gesty. Ale dobra. Dobra, zaatakuję mu ramię.
Great athleticism.
O, już nawet signature move mam. No to fajnie.
The Brahma Bull is all fired up. How do you deal with the strength of Kane? Into the collar and elbow tie-up. Only one can come out ahead.
Ale ja sobie to zostawię. Ach, uderzył mnie, ale nie będzie źle. Nie będzie raczej źle. A gdzie on?
What's he up to here?
A, idzie poza ring. Dobra, to ja sobie zachowam ten
Whoa, watch out! The announce table is getting torn down.
finisher, który miałem. Właściwie ten signature move zamienię, chciałem powiedzieć, zamienię na finishera.
Oh, big Irish whip right into that security wall. Oh, what a shot! That head's like a battering ram.
Dobra, i nie udało mi się teraz jedna rzecz, ale pokażę wam za chwilę.
4.
Dobra, właśnie przy takich sytuacjach, jak wrzuci się przeciwnika i ma się finishera, wrzuci się przeciwnika w barykady, to właśnie można wykonać coś takiego.
Rock setting it up. You got to be kidding me! Through the barricade! They destroyed the barricade!
Jak widzieliście przed chwilą, to nazywa się Oh My God Moment.
What impact!
Jest to na przykład właśnie, tak jak widzieliście, rozwalenie barierek ochronnych, czy też zniszczenie ringu, jeśli gra się gigantami takimi jak
The ref is getting closer to 10.
Brodus Clay czy Big Show.
Count you out.
And we're going back between the ropes.
Dobra, ja nie chcę wygrywać przez countdown, to pomogę tu Kane'owi. Nie chciałem, żeby przegrał. W taki sposób przegrał.
Controlling the head. What a series! Nobody's backing down here. Into the tie-up.
Dobra, kolejne zwarcie.
Who's going to get the upper hand? Got out of the way of that one.
Dobra, udało się, jest kontra.
Oh, man, what a neck breaker.
Neckbreaker. Wiem, że niektóre moje kwestie mogą zabrzmieć jak polski komentarz z Extreme Sports Channel, ale niestety to nie chce mi się gadać po angielsku przy tym, no bez jaj.
Hard shot to the skull. Kane into the headlock. Quick thinking to avoid that.
Dobra, trochę uszkodzę mu tą nogę.
A sharp kick. Ooh, a skull-crushing impact.
I w końcu muszę załapać jakiś signature move. A tu widzicie słynny
And down he goes.
punch The Rocka. I słynny gest Just Bring It.
Squeezing down on the head. Oh, that elbow's got to hurt. He just planted him with a DDT.
Dobra.
The People's Champ to the top rope.
Jestem blisko lin, to wejdę na nie.
Whoa, whoa!
Wcześniej mi się nie udało, a teraz mi... Dobra. One elbow drop.
Rock taking advantage.
Dobra. Kolejny neckbreaker.
The Rock is not letting up the attack.
DDT. A, jeszcze nie mam signature move. O kurna, co jest? O, teraz jest. Dobra, wstawaj, nie mam czasu na ciebie.
The Rock.
No i piękny spinebuster.
Spinebuster. The Rock delivers a massive spinebuster.
Dobra, kończymy tą zabawę.
Look at those eyes. Oh, yeah, this could be big. Whoa, Rock.
Dobra, wyniesienie i piękny rock bottom. Mogłem to wykonać właściwie na stół, ale dobra. Dobra, pinujemy.
To the cover.
1, 2 i 3.
2.
I koniec.
The Rock wins.
No, udało się. Niezbyt ciekawej sytuacji wybrnąłem i się udało.
Oh, boy, that was a spectacular performance. Let's see some of the highlights.
Widzieli, jak mogliście przez chwilę zobaczyć na Titantrona podczas walki też wszystko jest ruchome, jak w telewizji. Nie jest już statyczne jak w zeszłym roku. No oczywiście, jak wiadomo, dbałość o szczegóły przy celebracji zwycięstwa u The Rocka. A, nawet <laughs> dobre to było. Nawet proszę, się udało stworzyć ludzi z koszulkami Cena Sucks. A wiadomo, co to znaczy. <laughs> Dobra. No to na tym będę kończył ten odcinek.
Powiem też szczerze, że mogę przyjmować także requesty na walki, jeżeli będziecie chcieli, mogę nagrywać jakieś walki z tej gry. A ogólnie przy okazji powiem, że grę oceniam na 10. Jest to najlepsza gra póki co w wrestlingu, więc dziękuję wam za uwagę. Do następnego odcinka. Cześć!